Witam na dzisiejszym zdrapingu za siedemdziesiąt siedem. Dziś mamy super mega pensję. Extra pensję i jeszcze tutaj dwie małe pensje. Także to na koniec. Lucky Day razy, razy dwa gdzieś tu był. Kierunek kasa też razy dwa. Super bonus. Starożytny skarb. Krzyżówka za trójkę, super trzynaście, super siedem i czas na kasę. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek. Czas na kasę. Numer ósmy. dziesięć, dziesięć, stuwa, stuwa, dwa złote. O! I na dzień dobry wpada dyszka w czasie na kasę. Pięknie się zaczyna. I kontrolne trzy razy L. Ładnie. Super siedem. Numer osiemdziesiąty trzeci. siedem, dwa, pięć, trzy, cztery, osiem i dziewięć. I pod czerwoną siódemką wpada czternaście złotych i kontrolne trzy razy L. Także druga piękna wygrana. czternaście, już dwadzieścia cztery złote. Kurczę. No to tak, super trzynaście, numer pięćdziesiąty. dwadzieścia dwa, szesnaście, czternaście, dwanaście, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści pięć i czterdzieści dziewięć. Tutaj pusto. Krzyżówka. Numer czterdziesty czwarty. I O C T. N B Y W. A M Z P F.
S U V G K. Tutaj drugie słowo. No i to by było chyba na tyle, także tu kontrolne różne. Kierunek kasa, osiemnasty, dziewięć, dwanaście, czternaście, trzydzieści cztery, siedemnaście, siedem, szesnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, trzynaście, dwadzieścia osiem i jedenaście. No i tutaj kontrolne różne. Lucky, Lucky Day, numer siódmy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, osiemnaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt sześć, siedemnaście, czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści dziewięć, czterdzieści osiem i trzydzieści sześć. No i tutaj pusto. Starożytny skarb, numer siedemnasty. I tutaj mamy Sfinksa, Faraona, Sfinksa, wielbłąda i harfę. Łuk, dzban, wielbłąd, słońce i tutaj już nieważne, Kleopatra, ibis, piramida i sfinks, statek, papirus, mumia i Kleopatra, piramida, skrzynia, hełm, skrzynia i ibis, winogrono, mumia, hełm, łuk, łuk, skrzynia, dzban. No i tutaj pusto, także starożytny przegrany. To może kierunek kasa, numer dziewiętnasty, dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, sześć i dziewięć, jedenaście, trzynaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, osiemnaście, osiem, dwadzieścia siedem, cztery i trzydzieści cztery. Także tutaj pusto, kontrolne różne. Lucky Day numer ósmy. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem i czterdzieści cztery. Jest pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści pięć, dziewiętnaście, osiemnaście, trzydzieści cztery, jedenaście, trzydzieści siedem i czterdzieści dwa. Super bonus numer dwudziesty trzeci. Gwiazda, pierścionek, portfel, plik, wiśnia, koniczyna, korona, banan, księżyc, worek, dzwon, świnka, bank, arbuz, monety, sejf, zegarek, korale, winogrono i ananas. No i tutaj i tutaj kontrolne różne. I zostaje komplet pensji. Kolorowy zawrót pensji. Także zaczniemy może od małej czerwonej z numerem dziesiątym. trzydzieści dwa dwadzieścia dziewięć. Pensja dziewięć jedenaście, trzydzieści cztery dwadzieścia siedem i czternaście. Extra pensja numer trzydziesty szósty. trzydzieści jeden dwadzieścia jeden, czternaście i dwanaście. dwadzieścia trzy trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery trzynaście, trzy cztery jedenaście, piętnaście i szesnaście. No i tutaj kontrolne różne. Pensja z numerem jedenastym.
dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, szesnaście, pensja i dwadzieścia dziewięć. Tutaj pusto. I super mega pensja numer trzeci. jeden, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery, sześć i cztery. pięćdziesiąt, trzydzieści cztery, piętnaście, siedem, trzydzieści sześć, siedemnaście, osiemnaście, czternaście, dwadzieścia jeden, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści pięć, dwa, trzydzieści siedem, trzy, trzydzieści osiem, osiem, jedenaście, pięć, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, czterdzieści trzy, super mega pensja i czterdzieści osiem. No i tu kontrolne różne. Także podsumowując dzisiejszy odcinek, pięknie się zaczęło. Dwie wygrane w małych zdrapkach, dyszka w zdrapce za złotówkę, czternaście złotych w zdrapce za dwójkę. No i pięknie się zaczęło i na tym się skończyło, także na siedemdziesiąt siedem inwestycji udało się odzyskać dwadzieścia cztery złote. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo.